No hello! Robimy kolejny gameplay, a dokładnie 22 gameplay i zaczniemy od bardzo nieprzyzwoitej pozycji, a w zasadzie Amanda i Ken w łóżku postarali się o dziecko. Mam nadzieję, że się udało i Amanda jest w stanie błogosławionym. <laughs> Dobra, nie wiem, po prostu, że jest w ciąży. Jezu, no chciałam powiedzieć takie, wiecie, jakieś tam literacko piękne rzeczy. Dobra, mam nadzieję, że będzie mieć dziecko. Tutaj duszek. Nareszcie Annabelle wyłoniła się. Wygląda dosyć... Wiecie, że ona była przezroczysta, a teraz jest zielona? Nie wiem, czy tam pamiętacie. I krokiet ją trochę tak zarywał coś. I coś się stało też w kolejnym odcinku? Umarł ojciec Kena, tylko że śmierć w basenie widocznie nie jest tak spektakularna i po prostu pik, nie ma. No to w sumie nawet spoko. Gdybym chciała kiedyś to kontynuować, a chyba nie będę chciała. Merida tutaj dalej robi rakietę, a pan Arnold? Matka robi rakietę. Brat podrywa jakiegoś ducha. Ej, ale gdzie teraz idziesz wysikać się? No ale czy te Simy są jakieś takie nienormalne? On teraz idzie się wyszczać ten. Za chatę tutaj pod dom Kena i... Ejku, dobra. Niech sobie robią w sumie co chcą. Mam to gdzieś. Ale tu mnie bardzo interesuje. Ono w ogóle ma taki głos bardzo pod ten. Porozmawiaj o interesowaniach, ożywiona rozmowa. Okaż co? Okaż podziw. No. Ale takie nawet bym tutaj w romantyczne poszła. Obejmij na przykład. O, zrób wspólne zdjęcie. Interesujące, nie? Wspólne zdjęcie z duchem. Krótkie... Aha, drugi poziom charyzmy. Oh my god. To będzie idealne. <laughs> Aż muszę zrobić zdjęcie zdjęcia. <laughs> Jakie w ogóle chore. Nie ma to jak zdjęcie z duchem, co nie? Selfie, ja i duch. No, śmieszne, śmieszne. Ej, o Jezu, czy tu tak... Siusiu chyba się chce komuś tutaj. Boże, jak tutaj ją wali. Dobra, spięta jest już. Już w ogóle się to nie, nie, nie. Weź tutaj głód, szybko, energia, zabawa. A ty co? Tylko pęcherzyk? Kurde, najbardziej to bym... W ogóle z kim najbardziej taka Amanda ma... Annabelle. Annabelle ma z nim... Zła, szalona miłośniczka. Aha, no dobra, no a z innymi? O nie, nie, z innymi Annabelle to ma w ogóle mało, mało. Tu nawet... Gdzie on jest? Nie ma go. No nie ma, bo przecież... Nie, no najlepiej ma definitywnie tutaj krokiet, no bo przecież jak tam zagadałam. Zaprezentuj genialny wynalazek. Nawet mnie interesuje.
O, co to jest? Fajnie, fajnie. No nie wiem, co może. Opowiedz śmieszną historię, ale ona w sumie... Wiecie, czy ona jest w sumie zła? W sensie ona jest w ogóle... Ma cechę zła, czyli złośliwość byłaby okej. Dobra. Przestraszę, boję się, że pogorszę relacje, ale...
Defunatwe?
A co tam? Spróbujmy.
Kaba, Barnoi.
No, uwaga, zaraz będzie przestraszenie.
Noosh.
Oj.
Twe.
O, chyba nie. A nie! Aha! Ona lubi złość.
Skeeves.
Nie, nie odchodź. Nie, ona odlatuje.
Pula, huh? Shanish.
Nie, nie. O ja. Coś chyba chcę odwalić, ale ekstra impreza. Ja cię. Ale jazda, ale jazda, ale się boję, ale się w ogóle boję. Po schodach, po schodach. Co? Jak idzie, jak psychicznie? Ohohoho. Co ona robi, co ona robi, co ona robi? Może siku idzie. Nie, ja chcę przestraszyć ich. A nie, chcę coś... Chcę iść na komputer? I grać w Simsy 1 na kompie? Aha. O. Ej. Weź. Trochę mnie to tak zasmuciło. Olała krokieta i poszła grać w gry. Świństwo. Ja chcę ich spiknąć, a oni takie robią rzeczy tu. No dobra, ci śpią, ci tutaj, wszystko jest okej. Ej, brakuje mi, wiecie czego? Zabicia kogoś. Brakuje mi emocji w stosunku do zabicia. Tak, może zachorujesz, Arnoldzie. Żryj złego hot doga. O!
Swaby Kankuya.
Udziel porad, coś tam. Nie, nie, nie.
But Gorbane, Watanini, Shofu Kappa.
O, ej, zapomniałam zmienić. O, ktoś mi tu psiknął.
Yarnful Limba, Yabo.
Narzekaj na rodziców, zapytaj o... Pochwal szczerze.
Shalba. Shalba Corbin.
Zabawne. A weź mnie jeszcze raz ten, przestrasz.
Babinina.
Albo, no.
Boy Stimpara. Abimo
Tacy są nawet już chyba przyjaciele dosyć. Aha, się cieszy, się cieszy.
Through ya.
Aha.
Ibidowix? Huh?
Obejmij. Nie mam pojęcia, co mogę robić z tym duchem. Bo wiem, że później jak się tak będzie tak bardzo tam w ogóle przyjaźniło i tam przytulało i tam w ogóle, nie? Ej, nie. Robi się jasno. Jest godzina 5:34. O nie, co się dzieje ci? Nie odejdź.
Quexenos, Quexenos.
Dziel się genialnymi pomysłami.
Oh, Nunko.
Przyjazno. Aha, jak się tak już będzie z nią bardzo lubiło się, to powiem wam, że ona można robić taką opcję dołącz do rodziny i wtedy miała ducha w rodzinie. A fajnie to by było. Chciałabym Annabelle w rodzinie.
Huh? Ew. Learna.
O matko, o matko. Annabelle jest w ogóle super. Nie, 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 nie odejdź, nie odchódź. Poproś o wspólne spędzanie czasu. A ona chyba nie ucieknie tak w ogóle. Jakaś jest ona taka, że ona naprawdę nie chce ucieknąć. No dawaj, czadu. <laughs> Przeszedł przez nią.
Wave Bo.
A coś takiego, że...
Bibesa. Claffy.
Bardzo się teraz przyjaźnią, jest! Bardzo się teraz przyjaźnią, to super.
Benakapa.
Więcej opcji. A niech będzie już coś romantycznego bardziej. Nie mogą romantycznego.
Em.
Nie mogą przecież romantycznego, bo on jest nastolatkiem.
Ilsa. Shekalippa.
A gdyby tak... Gdyby tak pan Arnold upiekł tort i on by się przemienił, ale to chyba nie będzie tak. Ale no w sumie spróbujemy. Białe ciasto, bo już nie pamiętam, jak tam było. Merido, a ty jesteś jakaś taka masakrycznie ten... Co się z tobą dzieje? No zadbaj o siebie troszkę, proszę cię. No błech, błech. Co błech? Jezu, jakie śmieszne. Oj, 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 to gulgotanie w brzuchu nie brzmi dobrze. Gulgotanie w brzuchu. A ty czasem nie masz czegoś takiego w stylu dzieciuszko w brzuchu nie brzmi dobrze? Dobra, lecimy tutaj. Jak zrobi tort, to byśmy mogli spróbować, że tak powiem, udoroślić go i wtedy spiknąć go z Annabelle. A że on jest nastolatkiem, to jest wioska. Niedziela, 7 rano. Wy macie swoje... O ja! Ogrodnictwo! Może się zaraz ogrodnictwem zajmiemy. Bardzo chętnie. Prosimy. Ej! Czy ty upiekłeś ten tort? No nie opłakuj, przecież Annabelle jest u was w domu. Opłakuj simkę Annabelle, ej.
O matko, czy mamy gosposię? Gdzie jest Merida? Nie graj w gry. Jezu. Wynajmij usługi. Wydawało mi się, że mam. Jezu Christi. Jeszcze raz. Wynajmij usługi. Gosposia, no wszystko jakby jest. Usługi, co? No zostały już zaplanowane, no i co? I ona nie przychodzi? Bo nie chcę mówić, ale w chacie wygląda, jakby co najmniej tutaj jakiś, nie wiem, huragan Katrina przeszedł. Gdzie jest Arnold? No, no wspomnienie po zmarłym, okej, rozmawiaj. Proszę cię. Gotuj białe ciasto i spróbujemy sprawić, by krokiet był starszy. A nie. Co to jest? Ha. A dlaczego Franklin robi to ciasto? Ja ustawiłam Franklina? O matko, jestem jakaś chyba rozwalona psychicznie, że ja nie wiem, co ja robię. Gdzie jest duch? No nie. Znaczy ja rozumiem, że chcesz być sam, ale ten duch. I co? I odeszła. Odeszła. Amanda nic? Odeszła, wróciła do grobu, tak? Zniknęła. Zniknęła nam z oczu. Koniec z nią. Dobra, mamy ciasto. Prosimy, prosimy cię. Ej, on nie jest trochę spalony? Tak wygląda bardzo nieładnie. Ej, jakie fajne! Sok z lodem. Dodaj świeczki urodzinowe. A ty też mógłbyś już być starszy, wiesz? Zdmuchnij świeczki? A co mi tam? <laughs> Franklin staje się młodym dorosłym. No i bardzo dobrze. No i teraz, dobra. Samotnik, uwielbia naturę i smakosz, ambitny. No nie, no coś do takiego, wiecie. Ponury, romantyk, głupek, leniwy. Nie, nie, no coś do takiego stylu życia, takiego bardzo... Ej, no nic takiego nie ma już bardziej z naturą, bardziej z czymś, bardziej z takim... Aha, no to może kumpel, geniusz, no nie, nie, nie. Wkurza mnie to. Cicho, jeszcze raz. On jest, uwielbia naturę, jest samotnikiem. Mól książkowy też nie za dobrze. Kumpel wesoły. On powinien być wesoły chyba. Tak mi się wydaje, że wesoły to będzie piękna cecha dla niego, bo wiecie, taka natura, taki oswojony z naturą.
Zarąbiście. Super. Teraz ty. Dodaj sobie świeczki urodzinowe. Tylko niech ci tu czasem nie zeżre kawałka. <laughs> To będzie zarąbiste. A co mi tam? No i bardzo dobrze. I wypowiedz życzenia i zdmuchnij sobie świeczki. No i dobrze, no. Nawet drugiego ciasta nam nie jest potrzebne, bo już jest ten i...
Humble Borpna, humble Borpna.
<laughs> O, już wypowiedział życzenie i... Wikity! <laughs> Jezu, jak ja sobie pomyślę, że... Jezu, jakie pierdzenie. A, no i już jest okej, tak? I ty jak jesteś geniuszem, jesteś zapaleńcem, to powinnaś być materialista? Nie, zbyt takie chyba perfekcjonista. To ja bym szła, ale jeśli nie perfekcjonista, to jedziemy, jedziemy, głupek leniwy, nie, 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 nie. Snob, nie, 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 zadufany. On bardzo miły ma być, tylko ma być taki kreatywny. Nie, nie, nie kreatywny. Mól książkowy może bym wzięła, ale perfekcjonista chyba bardziej pasuje. Najbardziej pasuje perfekcjonista. Dobra, czyli są dorośli, a jak są dorośli, to znaczy, że kiedy Annabelle pojawi się teraz w nocy, to Krokiet będzie mógł wykonywać Opłakuj Simkę. Ach, trochę tam ją opłacz, no bo wiesz, na noc będzie romansik, także trzeba opłakać. A czy ty, panienko, nie czujesz się w jakiś sposób... Tego nie żryj czasem, nie? Mam nadzieję. Jejku, ty w tej ciąży byś jakieś choroby złapała przez to żarcie. Dobra. Dlaczego? Co jest z tobą nie tak? Bo ja właśnie chciałam się tobą zająć tak naprawdę. Dobra. Weź kawałek. To na pewno. Później musisz szybko iść się wysiusiać. O matko, i musisz się wykąpać. I towarzystwo jest słabe. No to porozmawiaj, albo właśnie zobacz ten społeczne i sprawdź odpowiedzi na te przyjaciołach. Chciałam to ogrodnictwo się zająć, tylko nie za bardzo Krokiet jest, Franklin jest nie za bardzo w takim nastroju, bym powiedziała. Ja nadal czekam, aż przyjdzie ta głupia gosposia i tu wszystko posprząta, bo tu jest jakaś masakra w tym domu z syf. A to białe ciasto jednak trochę chyba nie wyszło, nie? Bo to jest białe, a to jest takie niebiałe troszkę. Aha, no dobra. Jezu, wszyscy są na czerwonym, nie? Widzicie? Moja szyja jest czerwona. Och, jaki pyszny obiad. To jest obiad z mikrofali. <laughs> No, rozumiem. Powiem wam, że Amanda... O Jezu, jak ona chodzi. Amanda to jest jakiś szczyt po prostu pięknego ubierania się, gustu i... A faktycznie. Przecież ona nie ma koszulki, jest w samym staniku, ponieważ koszulka, ona miała koszulkę z mojego sklepu, tak w ogóle widzicie? Miała koszulkę z nadrukiem, który mam teraz ubrany. No dobra, i ja nie przeniosłam tych dodatków. W następnym gameplayu od razu pendrive'ikiem sobie przeniosę folder z modami, wszystko zrobię i pokażę wam. Oh my gosh. Niesamowite. Czy ty jesteś już wszystko ok? Nie no, ty tu jeszcze dosyć robisz, nie? Dobra, dobra. Jezu, jaki to jest w ogóle grubasek, jaki fajny. Jezu, jaki słodziaśny, taki jest, o kurczę, taki, wiecie, kocha naturę, taki jest... Fajnie. Ty?
Yo Scarbish. Cesare.
Opłakane wszystko jest. Wyryj epitafium. Wróć do chuchu. <laughs> A tutaj wyryj epitafium. Szkoda, że cię tu nie ma. Nie, napiszę tak. Będzie mieć na nagrobku napisane baseny równa się słaba. Ojej! Brzydka śmierć. Baseny, brzydka śmierć. <laughs> Jezu, jakie głupie. Panie Arnoldzie, czy pan Arnold by może... Jezu, zrób mebel.
Balingo. Kanaya.
Tak sobie pomyślałam, że Arnold też mógł być dziadkiem, do Arnolda tak to pasuje. Tylko że gdyby wnuki się urodziły, to by było może fajne, fajniejsze. Jeszcze towarzystwo nie jest dobrze, nie? <laughs> Okej. Okay. A co taki smutny? Aha, bo głód, energia i higiena. Masakra. Dobra, to możesz się przecież wykąpać w swojej łazience, bo ową posiadasz. Możesz zjeść coś... Ach, nie wiem w sumie. A rób co chcesz, mam to gdzieś. Ja tu się chciałam zająć Franklinem, który będzie robił jakieś te nasiona i ogrodnictwo. O. No ale on się kąpie. Dobra, Amando. Ej, wiecie co ja bym chciała zobaczyć? Może Merida jest do tego idealna. Zobaczmy, jakie ciuchy doszły w tych basenach. Ja wiem, że wy na stówę to widzieliście już, ale ja tego nie widziałam. Kurczę, fucking shitan. Ja tego nie widziałam, bo ja miałam przerwę w Simsach, bardzo mnie to smuci. Nie, nie, a tutaj nie mogę sama za ten? Dobra, gdzie tu jest szafa?
Nie, to nie jest szafa na książki? A nie. A gdzie ja mam szafę taką? Boże, ja tu nie mam takiej szafy, w której mogę się jakby przebrać? Oni na pewno mają taką szafę, nie? No na pewno oni mają. Aha, aha, przecież w sypialni też powinni oni mieć. Dobra, już widzę. Zmień strój, zaplanuj stroje. Bo ja nie wiedziałam, jakie stroje doszły na basen. Mnie to bardzo zdziwiło, że ten czepek tam był. Ten Arnold. Ja chcę to zobaczyć. No co z tego, że wszyscy widzieli? Ja tego nie widziałam. Także ogarnijmy. A ty już tutaj rozmawiasz, no to szybko tam sobie... Jaka żabka. Ej, galeria zawiera wspaniałe... Aha. <laughs> Jestem taka czasami...
Lebene Bapsani.
Aha, dobra. No to lecimy najpierw z ubraniami dla chłopaka. Zobaczymy. Do pływania. Ojeju. No to ustawimy do pływania... Czekaj, a może weźmy do pływania i byśmy mogli wziąć wszystko na przykład, czy coś? No nie wiem, nie wiem. Bo w sumie takie klapki? A niech ma takie klapki, Jezu. Majteczki? Takie, takie? To może bez koszulki. Do pływania? Takie majty, a inny kolor chociaż? Taki sobie? Czepek na głowę, jak to tam? Takie kolory? Może bez czepku? Nie, do ciebie akurat czepek pasuje. Dobra, bardziej mnie w sumie ciekawią dziewczyny. Nie ukrywajmy. Że stroje dla dziewczyn chyba będą bardziej spektakularne. Aha. Majty, no takie normalne bardzo. No takie, o Jezu, nic ciekawego. Ale gdzie są takie bardziej całościowo? O, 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 o. O! Kolory. Jeszcze zobaczmy. Coś jakieś, coś tu. Ojejku. Powiem wam, że no to jest Amanda. Amanda musi mieć sprośne wdzianko. Amanda musi mieć stanik taki najlepiej. O, właśnie taki. O, taki w sumie. Taki różowy stanik. I majty takie też sprośne raczej. Te są najbardziej sprośne i takie różowe. No, no, to jest cała Amanda. A buty jakieś są takie do tego? Klapki? Różowe klapki? Mhm. Okej, no dobra, dobra, rozumiem, o co chodzi. Ej, to można zmieniać to, tak? Głupie trochę, że można to zmieniać. Okej, no to takie stroje doszły jak stroje. No dwa stroje, dwie majtki, dwie staniki, nie wiem, czepki jakieś, takie słabe. No, nie tak źle, nie, już tak nie róbmy, wiecie. Nie narzekajmy na wszystko.
Dom kaktusów. Trzeba zmienić tę nazwę tak w ogóle. Bo dom kaktusów brzmi jak nie wiadomo co. Ej, ja was chciałam tylko zaprojektować, ale jak możecie... Ej, a ty nie rozmawiałeś z kimś... Jezu, przecież on rozmawiał z kimś na tym. Na internecie. Teraz nawet nie wiem, czy ktoś odpowiedział na tą korespondencję. No ale dobra, nieważne. Tańcz, co? Rzuć szalone spojrzenie i dokuczaj figlarnie. Siostrze. Ej, o co chodzi?
Sipa.
O, rozśmieszyło to ją. Mnie by to nie rozśmieszyło chyba. <laughs> I tu jeszcze jakieś figlarne, to było dziwne. A nie.
Levite Boris.
Dobra.
Reba.
Może nie jest idealnie, ale ja pragnę w końcu coś zasadzić. Kupmy nasiona. Uff, no to tutaj na pewno zrobimy masakrę, nie? Idealnie. No i tu. No co kup nasiona do kokindyry? Aha, bo nic jeszcze nie umie robić, czy co? Co? No a czemu nie mogę zasadzić? Otwórz co? Paczkę nasion? No i co? Otwórz paczkę nasion? O, tu, no nareszcie. Co do choinki? Czemu nie mogę tego zasadzić? Nie wkurzaj mnie, podejdź tu! O co ci chodzi? Co ty masz? Co ci się stało? Co ci się stało? Dlaczego? No. I teraz tu zasiej. Jezu, to trzeba tak wykładać i w ogóle? Dobra, rozumiem. Nie tu! Jezu, nie, w doniczce! Oh no! Ojej. Dobrze. Mam nadzieję, że to szło zrobić. Zdobyta umiejętność ogrodnictwa. Podlej. Bardzo fajnie. Jezu, jak śpiewa. Dobra. Powiem wam, że tutaj nasiona pietruszka i bazylia. Bazylia nawet intrygująca.
A tutaj, a weź coś takiego fajnego. Owoce, owoce. Otwórz paczkę. Wow, no to tu jabłko zasadzimy. Tu winogrono. No dobra, trzeba także wszystko w sumie zasiej, nie?
<laughs>
Aha, już nie może, dobra. Sadź, sadź, sadź. Ej, no co to do choinki? Dlaczego to? Aha, dobra jest. Podlej. Zasiej. Tu nie może. Owoców jakby jeszcze nie może. Ale nie wiem co, o czemu.
Banana boy.
A co? Co ci jest źle? Aha, aha. Źle troszkę to zrobiłam, co? Powinnam trochę to bardziej... Tak będzie lepiej? Dojdziesz wtedy w tą stronę? O, jest okej, tak? Dobra, dobra, nieważne, nieważne, jest wszystko okej. Ale już kończymy powoli gameplaya, powiem wam. Ogrodnictwem, zbieractwem i tym wszystkim zajmiemy się w kolejnym gameplayu i pokażę wam wtedy nowe stroje i w ogóle. I tutaj podleję teraz. Wow, wow! Coś tu urosło nawet w trakcie. Bardzo... Nie jedz tego! Tutaj masz zasadzić. Ach, nie możesz zasadzić tego jeszcze. No dobra, ale a podlałeś? Wszystko zrobiłeś? No dobra, tym zajmiemy się, bo ja tu widzę pełno rzeczy do zbierania wokół. O, tutaj można wszystko zbierać. Kop, kop nawet. Ekstra. Jakieś wykopaliska? Będzie się działo. O, aha. Ja wiem, o co chodzi, bo tutaj akurat w tej okolicy gdzieś, nie wiem gdzie, jest, a chyba nawet wiem gdzie. Ja wam pokazywałam, nie? Czy nie pokazywałam wam? Nie, nie tutaj gdzieś. Nie wiem gdzie, ale tutaj nie wiem gdzie. Dobra, nie wiem gdzie. Tak zakończmy. Ej, no nie kop na razie. Albo dobra, możesz tam być. Chociaż tak. Dobra, bo powiem wam, że już jest 27 tam minut, czy jakoś tak. Powoli kończymy i powiem wam tak. Kolejny odcinek to na pewno będzie romansowanie Krokieta z Annabelle, o ile się wyłoni duszek w nocy. Tutaj ogrodnictwem się zajmiemy, ogrodnictwem. Franklin już tam się nie może doczekać. I zobaczymy, jak tam ciąża Amandy, bo na razie... Ojej, na razie ona bardzo dobrze się bawi, tańczy i w ogóle. A jeszcze tak na koniec w sumie mamy troszkę czasu. Ach, postarajmy się o to dziecko jeszcze raz. Jak już tak mamy czas i w ogóle. Ale klika na tamto łóżko, a idę do tego łóżka.
No postarajmy się, bo być może nie dało rady. Ej, no centralnie nie słyszałam tego wcześniej, ale jest taka muzyczka super. A tu co to jest? Ej, czajcie, że to jest dawny ten? Dawny taki pseudo chłopak Amandy? I przyszedł tutaj? Z czego tu szukasz? Czego tu szukasz? Odejdź stąd, nikt cię tu nie chce. Merido? Jups. Merido, wy wszyscy jecie tylko. Tutaj jest jakieś... Dobra. A ty, Erido, ulepszaj. Ulepszaj. I w tym momencie kończę nagra. Nie. Jeszcze tylko zapiszemy szybko, żeby nie było czasem, że mi tutaj ucieknie, ucieknie. I F12, i tu, i powiem wam, że to już jest wszystko. Może nawet będę jeszcze dzisiaj nagrywała, ale teraz na pewno robię przerwę, bo już tak wiecie, już trochę grałam, grałam i muszę wam to wszystko zmontować, żeby jak najszybciej było na ity. To dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Fajnie mi się gra, no na pewno jakość wow i to wszystko i jest super i mam nadzieję, że wam się podobają te nowe gameplaye, takie trochę inne. Znaczy nie inne, tylko lepsze, w sensie moim zdaniem. Dobra.